Dawid. Dawid. Nie jesteś Dawidem. Oddaj mi Dawidka. O kur... O kur... O kur... Jesteś rozjebany. Przestań mi go... Ja pierdolę, jestem w pi... No. Nienawidzę cię. Nienawidzę cię.
Nie wytrzymam.
Nienawidzę cię.
Wiesz, jak ciężko było się powstrzymać, żeby się nie zaśmiać.
Ile my nie gadali ze sobą?
Nie wiem, z tydzień przeżywasz, jakbyśmy się rok nie słyszeli.
Ty jesteś k***ą, spierdalaj sam se. Lejesz.
Tęskniłem za tobą.
Cię k***a zamknę gdzieś.
Aha, no teraz ja wychodzę.
Masz.
Mam soundboarda, pato.
Pokaż.
Spierdolaj to moje. Wow!
Dawid, to jest wejście.
Cztery, trzy.
Wchodzimy? Teraz!
Wow, jak mamy wyjść niby?
Dawid!
Przestraszyłem się.
Bym sobie może zrobił budyń.
Co byś se zrobił?
Budyń. Zjadłbym budyń. Jak się zagotuje woda, to będę miał budyń. Lecimy gdzieś.
Bez budyniu to nie robota, poczekaj na budyń. O, <laughs> będzie budyń.
Budyń! O, Fire Exit, ciekawe czy prawdziwy.
O, jest u mnie! Aha.
To ja!
<laughs> Ej, przez to się nie da przejść.
Przez co?
Przez tego Fire Exita nie da się wyjść.
Gdzie masz Fire Exit?
No tu.
Ja tu nic nie mam, jesteś głupi.
Serio mam tu Fire Exit?
Ja tu nic nie mam!
To jest pojebane troszeczkę, nie powiem ci, chodź.
Ja tam nie mam drzwi!
<laughs> Zamknij p***ę, bo ci odinstaluję już.
Jupi! Jupi! Jupi!
<laughs>
Jupi! Jupi!
Już?
Jupi! Ta la la la, ta la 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 la, o kurwa.
Ej, żeby to zrobili na przykład sanki, na przykład sankami byśmy mogli zjechać.
O sanki!
Nie rozmawiam z tobą.
Nie rozmawia ze mną. Jebać, że... Choinka!
Zamknij p***ę. Coś zjadł, ale nie wiem co.
Budyń!
Nie budyń. Ja bym sam coś zjadł u siebie, tylko nie wiem co właśnie, bo jak skoro tam są dwie pizze, to ja mogę zjeść u siebie. <laughs> Nie będę jadł budyniu.
Budyń! Jedz budyń, proszę.
Maska tragedii! Jeżeli któryś z nas je zało założy.
Słyszałeś to?
Co słyszałem? Gadanie już jest?
Ciebie słyszałem!
Okej, to trzymaj się, Bugi, miłego w takim razie.
No no kurwa, no daj mi to!
Ej, nie mogę jej zdjąć, nie mogę jej zdjąć, nie mogę jej zdjąć! Nie!
Pierdalej ode mnie!
I nie może on wyjść? Myślę, że normalnie może wyjść.
O kurwa. Muszę wrócić na statek, na którym jest ten zjeb. I nie mam łopaty. Zapierdolę go dźwiękiem. Zgubiłem się.
O nie!
Dawid! Zostawiłeś mnie! Skacz! Przed siebie skacz! Dobrze! Nie zajdziesz mi od pleców. O skurwa! Ale mnie zbejtował, pato.
Tak mi się wydaje.
<laughs>
Ty jesteś Peter Griffin o mnie! Patrz, Peter Griffin. <laughs>
A patrz, jak ty wyglądałeś.
Jake? To sporo na przygodę chyba, nie?
Ta! Ty, to ja będę Finem!
O!
Załóż Fina.
Spierdalaj.
A jestem klaunem?
Ty zawsze byłeś klaunem.
Ty kur... A co to jest Prismo?
<laughs> Jesteś kotkiem.
Co, kotek i małpka?
Tak, jestem małpką, czekaj. Jestem małpką.
<laughs> Za mało wody dałem.
Ja nie wiem, jak ty wychodzisz z mieszkania, jak ludzie na ciebie muszą patrzeć, jak ty takie dźwięki wydajesz w mieszkaniu. <laughs> Tak dyszysz.
Łyżki nie mogę wymieszać. Łyżki nie mogę wymieszać. Się przykleiła. Nie ma.
Nie mogę.
Nie ma.
Słuchaj siebie. Jedyne co czy teraz myślisz, to budyń siedzisz.
O kur... No to jestem w p***. Nic nie widzę. Nie wiem po co. Skraszowało mi grę.
Serio?
Tak.
Kur...
Mam ubijaczkę.
To jest debil.
Dawid, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Co się stało? O kurwa, ile map jest! Zobacz, pisz sobie Moons.
O kur...
<laughs> Wow, jaka plażunia, stary!
Ty, bunkier!
A ty kupujesz jakieś rzeczy, czy my idziemy w ciemno? <laughs> Patrz, jestem małpką w przypamach.
<laughs> Ja pierdolę.
Co tam? Chodź do mnie, chodź, siadaj. Chodź. Ach, to się pierdol, nie, to nie chciałem być miły, uczuciowy jakiś.
<laughs>
<laughs> Co ty robisz?
<laughs> Masz.
Myślałem, że jakiś potwór, że p*** się zesrałem. A nagle ten chodzi, tutaj piesek ten, chodź zobaczysz. I ja myślałem, że to on drze ryja, to ty zjebie. O, a, a, e, e.
Budyń!
Jake! Jake! Jake, przyjacielu!
Klepnij mnie w dupę, proszę.
Jaki ty jesteś, no.
Zajem mi klapsa.
Jebałem was w dupę wszystkich, rucham was w kakao.
<laughs> W kakao. Obraz! Pamiętaj mnie jak coś, Mateusz.
Nie!
Jak to mówił Maciej, juolololo.
Dawid biegnie do mnie! Dawid, uciekaj! Dawid! Dawid, biegnij! Dawid!
Nie!
Umarłeś!
Da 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 da.
O, witam. Ej, patrz to, czekaj chwilę. Patrz, trzymaj, patrz, uwaga. Odsuń się lepiej.
Jesteś kurwa głupi.
<laughs> Tam jest duża oś.
O kurwa!
Żyjesz?
Budyń.
Zejdź, debilu.
Budyń.
No kur...
Dawid, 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 Dawid!
O kurwa mać!
<laughs>
Bugi!
Dawid żyje!
Gdzie jesteś?
Tu chodź do mnie, na wprost, tu!
On tam patrzy, chodzi sobie.
Idzie za nami, idzie za nami, idzie za nami.
Idzie za nami, tak, idzie za nami, tak! Finn, dlaczego to robisz?
On tu biegnie, on tu biegnie! Zdodżujemy go, chodź, chodź! Dawid, zaufaj mi, tu do mnie, do mnie!
Finn, dlaczego to robisz? Przechodzi przez ściany! Przechodzi przez to!
A, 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 a!
<laughs> Finn, uciekaj, uciekaj! Zostaw mojego przyjaciela! Aaaa!
No chyba ci poje... Zdodżuję cię. Wypierdalaj! O, mam tu Fire Exit, a ty?
Gdzie?
Tu.
Gdzie jesteś tu?
Tu.
Zjeb. Wiesz w ogóle, co ostatnio znalazłem?
No.
Że do jajek jest strasznie drogie ten, krajalnica do jajek.
Ja myślałem, że coś strasznego się stało. A ten krajalnica do jajek jest droga. Ja pierdolę. By the way, my nie, tego nie wiedzieliśmy, ale to światło, o to, powoduje, że wszystko jakby gaśnie, wszystkie światła, ale otwierają się wszystkie przejścia i wtedy potwory wychodzą. I się te wszystkie pozamykane, takie te Z coś tam, pamiętasz, co otwieraliśmy, to wszystko się otwiera nagle. <laughs> Chodź.
Ej, dawaj, wgrywamy moda, że człowiek może wyjść na dwór.
Ty powiedziałeś, że bez sensu byś się zesrał.
Nie wiem, śmiesznie może być. Albo chuj, nie chce mi się, dawaj, lecimy znowu tu. Kocham tylko budyń.
As you have not met the profit quota, your performance is below standard.
Kocham budyń. Nie zostawię go, budyń moim życiem, budyń życiem.
Welcome to our disciplinary process.
Nie, mój budyń!
Ej, co, ja byłem w miejscu stałem, ty. Słyszysz to?
Słyszę, to nad tobą jest.
Ja nic nie widzę. <laughs> Ja pierdolę.
Żywcem mnie nie weźmiesz. Choćbym miał normalnie sobie sam skręcić ten kark, no jesteś rozjebany. He. Zajmij, zajmij go. Kurwa, przestań. Ko, ała, co mnie bije? Zostaw mnie! Oj chuj. Przez ciebie, ty śmieciu. Jebana dziwko, żeby cię kurwa zadźgał.
Nawet cię nie zdążył zjeść. Mm. Słyszałem coś, co to jest? <laughs> O nie, jestem martwy? Skoczysz do mnie, czy... Czy ty tu wejdziesz? Chyba tu nie wejdziesz. O kur... To co ja mam teraz zrobić?
Patrz.
Jak nawet nie... Czemu on zawrócił?
Nie mam pojęcia, poszedł sobie w swoją stronę i sobie odszedł od ciebie.
What the fuck? O, idealny moment, ktoś właśnie tupta pod nami. O! Nie, nie, proszę, nie bij mnie. Nie, przestań, nie przestań, proszę.
Tak zawsze mnie zostawiasz, jesteś gryziony, zaraz coś zrobić, to nie, po, po co pierdolę taką rozgrywkę komputerową. No i chuj w dupę. Nienawidzę cię.
Kusisz mnie, żeby cię zrzucić.
<laughs> Nie masz psychy.
Was, kurewki jebane.
O, czasu.
Ja pierdolę, ślepy zaułek.
Jesteś Jake ślepy? Czy ty patrz na niego?
To co robimy? Dawid, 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 kurwa, mnie chce zjeść, Dawid, proszę nie!
Nie patrz na niego, nie patrz, nie patrz! O, jest git chyba.
No, no teraz ja, dawaj to! Wyjdę z gry, ale D cztery pierdolne, daj mi.
Nie zostawiaj mnie.
Nie użyję na razie, daj.
Użyjesz i sam po prostu.
Nie użyję na razie, daj.
No dobra, masz.
Nie wiem, dziwne to było.
O, połóż to.
Zagrajmy w rosyjską ruletkę.
Ja pójdę do Fire Exit od razu. Czy tam był czy mi się wydawało? Nie, no zostaw!
<laughs>
Ej, słyszysz? Słyszałeś? O kur... Bugi, on mnie gonił. Bugi, nie wiem, czy mnie słyszysz. Mati, ja nie chcę tak grać.
Nic za tobą nie idzie, spokojnie.
Śmiesznie se ciebie zostawiłem, wiesz?
No, super. Na czym ty wylądowałeś?
Pszczoły, pszczoły obok. A, o, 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 kurwa.
Chodź, chodź. Zajeb go. Ja ci zaufam, ja ci zaufam.
Kogo? Kogo mam zajebać?
Zaufam ci, Dawid. Kurwę. Dobrze, ale jesteś prosem, zapierdol kurwę, zaj, zajeb go. Zajebałeś?
O, <laughs> ale jesteś prosem. On cię opluje tym fioletem takim, wiesz?
Ja pier...
Kapnij kut do buzia, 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 ruzia, buzia, ruzia.
Eluś.
O! Co to jest?
<laughs> Dziadek orzechów.
Widziałeś to? Więc jedno miejsce są zajęte i tak.
<laughs> Dawaj, kto pierwszy się zamieni.
Dobra, gotów? Trzy, cztery.
No. Jak jeden się zamienia, to drugi puszcza.
Trzymaj się, Bugi. Skraszowało mi grę.
Mi też.
<laughs> Gra nie wytrzymała dwóch na naraz. Może jakiś pioseneczka, akompaniament, coś da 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 da
Da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da
Sposoby na śmierć.
Ja pierdolę.
Skorzystaj z pomocy. Aha.
Nowy księżyc, Orion. Chcesz Orion? Nowy księżyc?
Mhm.
Orion, paki, kościół.
Co, ja pójdę się pomodlić, żeby Pan Jezus mnie przygarnął, jak pójdę się spać. Kocham tylko budyń.